Dobry wieczór Państwu. Za parę dni ważne święto, jeżeli chodzi o polską tradycję, o polską kulturę. To Dzień Wszystkich Świętych. Wspominamy wtedy naszych drogich zmarłych. Ja chciałbym natomiast, proszę Państwa, powiedzieć trochę o tym, jak te święta, które wpisały się w polską kulturę, w polską tradycję, tracą na znaczeniu, jak zmieniają swój charakter, niestety. To wszystko, z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o naszą tradycję świętowania i tych świąt bardzo radosnych, jak Boże Narodzenie, i tych świąt mniej radosnych, jak Dzień Wszystkich Świętych, one są efektem setek lat tradycji, rozwoju tej tradycji, przemian tej tradycji, bo tradycja też się zmienia. To wszystko jest efektem naszej kultury, obyczajów, naszej historii w końcu. I to nas kształtowało jako społeczeństwo, jako naród w dłuższej perspektywie historycznej. To są niewątpliwie bardzo ważne wydarzenia, doroczne wydarzenia w naszej obyczajowości, w naszej kulturze. Są źródłem inspiracji, są źródłem przemyśleń, są źródłem refleksji. Niestety, tak jak to ja przynajmniej obserwuję, to się zmienia w bardzo niekorzystny sposób. Po pierwsze, w to wszystko weszła komercja. No, takie czasy pewnie, taki drapieżny kapitalizm, że chce na wszystkim zarabiać. Również na tych świętach, które jakby no, powinny być chronione przed tą komercją. Nie są. Proszę Państwa, ja może się narażę, ale nie lubię chodzić na cmentarz w Dniu Wszystkich Świętych, bo tam obserwuję taki zdecydowany przerost formy nad treścią. Mnóstwo tych zniczy, chryzantem, ale w tym brak czegoś takiego dla mnie głębszego. To jest to jakby obcowanie ze zmarłymi. To jest ta próba jakiegoś nawiązania nawet kontaktu.
No, jestem osobą, powiedzmy sobie, mało wierzącą albo zgoła prawie w ogóle, ale jakaś ta więź, taka tradycja, przyjście na cmentarz, chwila zadumy jest niezmiernie ważna. Ale w tym tłoku, w tym tłumie, w tym nawet gwarze takim trudno o to. A <laughs> jak mówię, jest ten przerost tej formy, formy nad treścią. Każdy stara się, lub zdecydowana większość z nas stara się, żeby ten grób wyglądał, naszych bliskich wyglądał jak najbardziej efektownie. Ale czy warto i czy o to chodzi? I jest, proszę Państwa, jeszcze coś takiego, co ja odbieram jako rzecz fatalną, jako rzecz nie pewną nową jakość, pewną, pewną nowość. No bo tradycja jest tradycją oczywiście i jej największa zaleta to jest to, że jest cały czas i się w zasadzie prawie nie zmienia. No ale to nieprawda, tradycja się jednak zmienia. Dobrze, jeżeli zmienia się w sposób, który ubogaca i duchowo, ale również i estetycznie. To, co widzimy na polskich cmentarzach, ani duchowo nie wzbogaca, ani estetycznie. Natomiast mamy zupełnie coś innego. Otóż, no nie wiem, jak to określić, może jako wrzut, ale przed wszystkimi, przed Dniem Wszystkich Świętych u nas wkrada się amerykańska, też komercyjna bardzo, do szpiku kości, komercyjna tradycja tego Halloween. Nie za bardzo wiadomo, o co tam chodzi. To jest jakaś kompletnie obca naleciałość. Nie wiem, czy oglądaliście Państwo, a pewnie większość z Was oglądała, taki film Ósmy pasażer, Obcy ósmy pasażer Nostromo, gdzie tam taki demon, twór, jakiś potwór ma metodę taką, że przylega do twarzy czy do ciała, wszczepia się w organizm człowieka, tam sobie robi coś w rodzaju jakiegoś takiej wylęgarni i tam się rozwija i w pewnym momencie rozrywa to ciało człowieka i wychodzi z niego kolejny, kolejny potwór. Dla mnie coś takiego to jest ten Halloween. To jest jakiś taki obcy twór, który tutaj do nas przywarł w, w, Wszedł do nas do środka, hoduje się, rozwija się i w którymś momencie wyłazi jakaś taka paskuda, z którą trudno walczyć, którą trudno zabić. I tak to jest z tym komercyjnym wymiarem tych wszystkich świąt. Niszczy to polską tradycję, polską kulturę. No bo pytanie jest takie, w jakim sensie ubogaca naszą tradycję, naszą kulturę, naszą obyczajowość, coś takiego jak ten Halloween? Jaka to jest wartość duchowa? Jaka to jest wartość estetyczna? Dla mnie to jest wszystko bardzo wątpliwe albo w ogóle nie przedstawia sobą żadnej wartości. Podobnie jest z tym świętem walentynek. No, to, to jest z kolei dla mnie coś, co zostało wykreowane wybitnie na potrzeby komercji, po to, żeby się sprzedawały różne, jak to się mówi, gadżety, po to, żeby był z tego zysk. Wykreowano to święto, ono się u nas przyjęło, ono może ma jakąś większą wartość niż, niż ten Halloween, ale no, to można tutaj dyskutować. Natomiast dla mnie to może nie jest ten obcy, który się tutaj wkradł w nasz organizm, pasożytuje, rozwija się, żyje kosztem, ale nie tworzy żadnej nowej wartości. Z tego, z tego wychodzi jakiś kolejny potworek. I nie wiem, dotyczy to przede wszystkim młodych, którzy łykają to, te, te, te wszystkie nowości, to wszystko, co przychodzi z zagranicy, jakoś tak bezrefleksyjnie, bez, bez jakby uświadamiania sobie, co to, co to ma w zasadzie dawać. No, wydaje się, że ten Halloween to jakiś powód do kolejnej niezbyt mądrej zabawy, z tego, z tego co wiem. No ale no cóż, pewnie jestem już w tym wieku, że, że patrzę na to z takim dużym dystansem, niechęcią i chyba niesmakiem. Patrzę na nasze święto Wszystkich Świętych, bo to święto, które przez wieki się kształtowało, bo to święto, które swój charakter wzięło również z jakichś czasów pogańskich. No tutaj mamy Mickiewiczowskie Dziady, przepiękne, przepiękny, genialny utwór poetycki Adama Mickiewicza, gdzie mamy nawiązanie to takie pogańskie do obcowania z umarłymi, obcowania z duchami.
I, i, i to jest taką esencją polskiej kultury, polskiej również tożsamości, to obcowanie duchowe, te wartości duchowe, ta refleksja, ta mądrość, która z tego płynie, to taka umiejętność spojrzenia z takiego dużego dystansu na nasze życie. To spojrzenie na nieuchronność śmierci i, os- i, i próba oswojenia się z nią. Nie wiem, czy można oswoić śmierć, ale można, jak sądzę, wyrobić sobie taki stosunek trzeźwy. No cóż, coś, co jest nieuchronne, więc co z tym robimy? To jest pytanie dla tych, którzy wierzą w jakiegoś Boga i, ci, i tych dla tych, którzy nie wierzą. Chodzi o to, żeby jednak ten wymiar duchowy, z którego bierze się również wymiar estetyczny, żeby ta harmonia między tym, co duchowe i tym, co estetyczne, była zachowana, żeby się rozwijała. Niech ta tradycja się zmienia, niech ta tradycja się ubogaca, a nie przesiąka czymś obcym, przyjmowanym kompletnie bezrefleksyjnie. To i, i, i to trzeba sobie, proszę Państwa, powiedzieć, że to jest efekt głupoty. To łykanie tego wszystkiego takiego, co przychodzi z zewnątrz, co jest nam narzucane przez te wszystkie komercyjne ośrodki, które chcą na nas najzwyczajniej w świecie zarobić. I tym chciałbym dzisiejszy wieczór zakończyć i proszę Państwa, namawiam do jakiejś takiej refleksji, do spojrzenia na to, czy te wszystkie nowinki, a zwłaszcza ten Halloween nieszczęsny, który, który jest jakby wręcz, nie wiem, ja odnoszę wrażenie często, że to jest jakaś kpina, jakieś takie szyderstwo z tej naszej tradycji, z tego duchowego wymiaru święta wszystkich świętych, do, z tego, z tego jakby przypominania sobie tych naszych wszystkich zmarłych, naszych bliskich w tym właśnie dniu i zastanawianie się nad tą ulotną doczesnością. I przychodzi ten, ten taki głupawy, nie wiadomo co, co, co mający na celu, jakie noszący przesłanie ten Halloween. Niestety nasza tradycja, nasza kultura, jak powiedziałem, w coraz większym stopniu nasiąka takimi wrogimi, głupimi, bezrefleksyjnymi wpływami, które nie ubogacają naszej kultury, naszej tradycji, naszej obyczajowości ani duchowo, ani estetycznie. Nie wiem, czy jest sens w tej chwili mówić o tym, że, żebyśmy się przed tym bronili, bo komercja poka- pokazała, że jest w stanie rozwalić wszystkie bariery, zniszczyć każdą tradycję, nawet najbardziej czcigodną, no bo to komercja ma to do siebie. Nawet mówiąc nomen omen, chce zarabiać na trupach, na zmarłych w tym, w tym wypadku. Proszę Państwa, jeżeli możemy, jeżeli możecie, no to porozmawiajcie ze swoimi dziećmi, wnukami, co oni o tym myślą, dlaczego, co widzą w tym Halloween, co widzą na przykład w tych walentynkach, co widzą w tych wszystkich nowinkach takich, które opanowują naszą obyczajowość. To jest dla mnie też, ktoś użył takiego zgrabnego określenia zwijanie polskości. To nasiąkanie takimi bezrefleksyjnymi, nie mającymi nic wspólnego z naszą kulturą i tradycją naleciałościami jakimiś, które są przyjmowane dość powszechnie, to jest dla mnie taki element zwijania polskości. To bardzo smutne. W obliczu zwłaszcza tego przepięknego, takiego naszego polskiego święta. Polacy są przywiązani do swoich zmarłych. To nie jest, proszę Państwa, zwłaszcza w dzisiejszych czasach dość częste, zwłaszcza na Zachodzie. Weźmy na przykład kulturę czeską, gdzie tam kwestia śmierci, odchodzenia jest jakby tabu, jest, jest taką ciemną ścianą, za którą nie ma nic. To tam nie ma żadnej takiej obyczajowości związanej z czczeniem pamięci po zmarłych. To jeszcze jest u nas. Pamiętajmy, że to nas pozytywnie wyróżnia, jeżeli chodzi o naszą kulturę, ale również no jeszcze, jeszcze również o tą estetyczną stronę obchodzenia tego święta. No bo jak się pójdzie na stare cmentarze, no to te nagrobki, pomniki, to jest ogromne dziedzictwo naszej kultury. No niestety jak się pójdzie na współczesne cmentarze w Polsce, w Polsce, zwłaszcza tutaj na prowincji, na wsi, no to nie widać, nie widać tego. To jest estetyczna pustynia albo jeszcze coś gorszego. Ale to inna, to inna kwestia. Proszę Państwa, apeluję o to, abyśmy się nad tym zastanowili.
I jeżeli coś możemy zrobić, no to możemy, myślę, właśnie uświadamiać tą sprawę młodszym dzieciom, wnukom, no to róbmy to. Nie pozwólmy zwijać polskości. I proszę Państwa, życzę dobrych przemyśleń w ten dzień Wszystkich Świętych, przypomnienia sobie swoich najbliższych. Ja w tym roku pożegnałem ostatnią z moich najbliższych osób, czyli mamę. Każdy z nas ma pewnie również takie przeżycia w swojej rodzinie i to niech nas natchnie jakimiś mądrymi myślami dotyczącymi również tego wymiaru, który wiąże się z polskością, z polską kulturą, z polskim obyczajem. Dobranoc i do zobaczenia.
Chrobry Szlak to publicystyka, komentarze i informacje na najwyższym poziomie. Niestety nasz kanał w wyniku działań wrogich nam osób, upadłych konserwatystów, został skasowany przez YouTube'a. Prosimy, szukajcie nas na YouTubie na nowym kanale Chrobry Szlak T V Kamil Klimczak. Dziękuję i do zobaczenia.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.